Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak za darmo zyskuję nawet kilkanaście minut dziennie dzięki połączeniu smartfona z komputerem. Jeśli masz telefon z Androidem i komputer z Windowsem, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zaczynamy! W tym filmie prezentuję darmową aplikację Łącze z telefonem, dostępnej za darmo na Windowsie. Jak ją włączyć i szybko skonfigurować, znajdziesz w opisie filmu. Wspólny schowek, czyli kopiuj i wklej między urządzeniami. Pierwsza rzecz, która mnie naprawdę przekonuje, to wspólny schowek między telefonem a komputerem. Wyobraź sobie na przykład, że kopiujesz jakiś tekst, link albo fragment kodu na telefonie i od razu możesz to wkleić na komputerze, bez żadnych dodatkowych ruchów. I na odwrót. Coś skopiujesz na komputerze, a potem wklejasz to na telefonie. Wiem, że brzmi to banalnie, ale serio, to zmienia bardzo wiele. Koniec z wysyłaniem sobie maili czy wiadomości tylko po to, żeby przepisać lub skopiować jakiś tekst. Koniec z przeklejaniem przez aplikację do notatek czy chmurę. Tu po prostu kopiujesz i wklejasz, jakby oba urządzenia były jednym super sprzętem. Ta funkcja jest nieoceniona, zwłaszcza kiedy pracujesz w biegu i chcesz płynnie korzystać z obu urządzeń. Wspólny schowek to naprawdę jeden z tych detali, które mocno poprawiają komfort i efektywność pracy. Pobieranie zdjęć z telefonu na komputer. Druga funkcja, której po prostu nie mogę przestać używać, to szybkie pobieranie zdjęć z telefonu bezpośrednio na komputer. Wyobraź sobie taką sytuację. Kupujesz towar w internecie. Okazuje się, że doszła do Ciebie paczka niekompletna lub z uszkodzonym towarem. Potrzebujesz szybko zareklamować zakup, wysyłając właśnie zrobione zdjęcie. Zamiast się męczyć, wysłać do siebie na WhatsAppie, wysłać maila czy uploadować do chmury, otwierasz aplikację, klikasz pobierz z galerii i tyle. Zdjęcie natychmiast ląduje na Twoim komputerze i to w pełnej jakości. Co więcej, jest to naprawdę najszybsza i najskuteczniejsza metoda, jaką znam. Nie tracisz czasu na przesyłanie przez internet, nie musisz się zastanawiać, czy plik się synchronizował czy nie, bo masz to dosłownie pod ręką. Ta metoda na żywo to wygoda i szybkość, która naprawdę robi różnicę. Ta funkcja działa również w drugą stronę, czyli przesyłanie zdjęć z komputera na telefon. Na przykład, kiedy chcesz od razu podejrzeć na telefonie zdjęcie, które edytowałeś właśnie na komputerze. Pisanie SMS-ów na komputerze. Nie wiem jak wy, ale ja na fizycznej klawiaturze jestem po prostu setki razy szybszy niż na telefonie. A tu dodatkowo mam wszystkie wiadomości w jednym miejscu. Mogę czytać, odpowiadać i zarządzać konwersacjami bez przeskakiwania między urządzeniami. Kiedy trzeba napisać coś bardzo rozbudowanego za pomocą SMS-a lub wysłać wiele linków, zamiast męczyć się z malutką klawiaturą na telefonie, od razu siadam do komputera i ogarniam temat na dużym ekranie. To ogromna wygoda, szczególnie jeśli prowadzisz dużo rozmów przez SMS-y, a przy tym pracujesz na komputerze. Jeśli często wymieniacie się wiadomościami z klientami, znajomymi czy rodziną, to serio polecam wypróbować tę opcję. Od razu poczujecie różnicę. Otwieranie aplikacji z telefonu na komputerze. Kolejna funkcja, która naprawdę robi różnicę, to możliwość otwierania aplikacji z telefonu bezpośrednio na ekranie komputera. Wyobraź sobie, że chcesz komuś coś pokazać. Może to być jakaś aplikacja, którą testujesz, albo chcesz zrobić szybkie zrzuty ekranu. Zamiast przeklikiwać się po małym ekranie telefonu, masz wszystko wygodnie na dużym monitorze. Po prostu wyświetlasz ekran swojego telefonu na pulpicie komputera. Dla mnie to ogromne ułatwienie, zwłaszcza kiedy szykuję prezentację albo materiały szkoleniowe i potrzebuję pokazać, jak coś działa na telefonie.
Ale w wygodny i profesjonalny sposób. To takie przeskoczenie z małego ekranu na duży ekran, który oszczędza czas i nerwy. Naprawdę warto to wypróbować. Obsługa połączeń telefonicznych za pomocą komputera. Wyobraź sobie, że siedzisz tak jak ja, przy biurku, masz podłączone słuchawki do komputera i nagle musisz zadzwonić do klienta albo partnera czy dziecka. Zamiast sięgać po telefon, ściągać słuchawki, wybrać numer ręcznie, wybierasz wszystko za pomocą komputera i od razu dzwonisz. Wszystko odbywa się płynnie i bez zbędnych ruchów przez słuchawki komputerowe. Zero przerywania pracy, zero szukania telefonu po biurku. Połączenie przechodzi przez komputer za pomocą słuchawek, łączy się z telefonem i tradycyjną linią telefoniczną łączy się z abonentem po drugiej stronie. Ale to nie wszystko. Co jeśli ktoś do Ciebie dzwoni? Nie musisz sięgać po telefon, żeby odebrać, to połączenie pojawia się na ekranie komputera i możesz je odebrać jednym kliknięciem. To prawdziwy game changer, zwłaszcza gdy masz zapracowany dzień i nie chcesz ciągle przerywać swojej pracy. No i co ważne, działa bardzo stabilnie, bez żadnych lagów czy problemów z połączeniem. To taki mały krok, który robi wielką różnicę w codziennym workflow. Więc jeśli jeszcze tego nie masz, zdecydowanie warto to przetestować. Podobają Ci się treści związane ze zwiększaniem wydajności pracy przy komputerze? Chcesz więcej? Zrób dwie rzeczy. Obejrzyj ten film o trikach w Windowsie oraz zasubskrybuj mój kanał i wrzuć lajka, bym wiedział, jaki materiał tworzyć dla Ciebie w przyszłości. Powiadomienia z telefonu na komputerze. Siedzisz w pełnym skupieniu przy komputerze, analizując trudny dokument. Nagle wibruje telefon. Najgorzej, bo telefon jest na drugim końcu pokoju.
No! God, please, no! No! No!
Czy to jest na tyle ważne, bym się musiał oderwać od mojej pracy i podejść po niego? Spokojnie, z pomocą przychodzą powiadomienia z telefonu na komputerze. Dzięki nim możesz szybko podejrzeć, co się dzieje na fonie i zdecydować, czy zająć się tym teraz, czy później. Czy rozpoznałeś siebie w przynajmniej jednej z tych sytuacji? Daj znać w komentarzach, które funkcje chcesz wypróbować jako pierwszą, albo czy masz jakieś swoje sposoby na sprawne łączenie tych dwóch światów, telefonu i komputera. Mam jeszcze inne pomysły, jak usprawnić pracę, a dzielę się nimi w tym filmiku na temat usługi Microsoft 365. Miłego oglądania i do zobaczenia!